Kredyty frankowe straszą banki coraz mniej. Czy właśnie jesteśmy świadkami zakończenia sagi frankowiczów, a może za nami tylko fala kulminacyjna, a frankowicze nie powiedzieli jeszcze ostatniego słowa? Rośnie liczba chętnych do unieważnienia kredytów indeksowanych do euro. Skąd takie nagłe zainteresowanie tymi kredytobiorcami i czy inne waluty również nadają się do unieważnienia? Velo Bank przejmuje działalność detaliczną innego banku. Czy w takim razie Getin Noble Bank musiał upaść i czy frankowicze ponieśli cenę za sukces nowego banku? Zaskakujący ruch Sądu Apelacyjnego w Warszawie. W jaki sposób zareagował na zarzuty, że będzie prowadził sprawy frankowe jeszcze przez pięćdziesiąt lat i na czym polega nowe rozdanie w tym warszawskim sądzie? Witam Państwa na kanale Votum Finance Help. Ja nazywam się Paweł Wójcik i jak w każdy poniedziałek między godziną dziewiątą a dziesiątą spieszę do Państwa z najnowszymi informacjami dotyczącymi kredytobiorców, a w szczególności frankowiczów. Jak zwykle mamy sporo tematów do omówienia i skomentowania. Nie zwlekajmy zatem, zaczynamy. Nasze dzisiejsze spotkanie zaczniemy sobie od próby odpowiedzenia na pytanie, czy właśnie mamy do czynienia z zakończeniem sagi frankowiczów. Czy banki mogą już szykować się na inne wyzwania, ponieważ poradziły sobie już z problemem kredytu frankowym. A okazją do tego są najnowsze statystyki, które zaprezentował między innymi Związek Banków Polskich. Według najnowszych danych Związku Banków Polskich na koniec marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku przed polskimi sądami toczyło się łącznie dwieście dwadzieścia trzy tysiące dwieście spraw. Co istotne, aż sto sześćdziesiąt sześć tysięcy dwieście postępowań dotyczyło pozwów samych frankowiczów, ale też pięćdziesiąt siedem tysięcy ponad postępowań dotyczyło tych roszczeń, które wystosowały banki. I tutaj, drodzy Państwo, od razu pewna dygresja, ponieważ przyjęło się, że to frankowicze zablokowali polski wymiar sprawiedliwości i jest w tym trochę racji, ponieważ świadomość prawna tych kredytobiorców rośnie, więc decydują się śmielej na skierowanie swojej sprawy do sądu, ale ta statystyka zaprezentowana przeze mnie pokazuje jeszcze jeden obraz. Oczywiście wszystkie te postępowania dotyczą spraw frankowych, ale trzeba sobie jasno powiedzieć, że również banki dołożyły do tego swoje postępowania, ponieważ już blisko sześćdziesiąt tysięcy spraw nie dotyczy pozwów frankowiczów, ale właśnie pozwów banków o kapitał. O aktualną sytuację frankowiczów i tego, jak banki rozwiązują ten problem, został zapytany prezes Związku Banków Polskich Tadeusz Białek.
Kredyty frankowe zasadniczo, oczywiście te sprawy będą się toczyły jeszcze przez, myślę, że dobrych kilka lat, ale bardzo znacząco wzrosły postępowania ugodowe, mamy już ponad sto czterdzieści tysięcy ugód. Banki są też w znaczącej większości wyrezerwowane, więc myślę, że ten problem powoli, powoli, ale jednak zaczyna zaczyna odchodzić. Nie sądzę, żebyśmy mieli do czynienia z jakimś poważniejszym kolejnym problemem. Widać jednoznacznie, że mimo dużych takich, powiem otwarcie, agresywnych działań kancelarii odszkodowawczych, kancelarii prawnych, no specjalnie nie ma potencjału dla podważania kredytów hipotecznych opartych o stawkę WIBOR.
Jak widać, prezes Białek bardzo chciałby, żeby banki mogły już zapomnieć o problemie kredytów frankowych, jednak podkreśla również, że cały czas mamy do czynienia z postępowaniami sądowymi, które jego zdaniem potrwają jeszcze kilka lat. Warto zatem spojrzeć, jak wyglądają statystyki postępowań sądowych. I tutaj, drodzy Państwo, z pomocą przychodzą dziennikarze portalu X Y Z, który właśnie przeanalizował, jak wyglądały postępowania frankowe w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, a jak to wygląda obecnie. Spośród tych statystyk bardzo ciekawie wygląda chociażby sytuacja mBanku i Millennium. Są to jedyne dwa banki, w których liczba postępowań sądowych skurczyła się rok do roku w oparciu o pierwszy kwartał. Oczywiście, jeśli weźmiemy pod uwagę porównanie trzeciego i czwartego kwartału z pierwszym kwartałem dwa tysiące dwudziestego piątego roku, to takich banków, w których portfel postępowań sądowych zmalał, jest znacznie więcej i należy do nich chociażby lider tego zestawienia, czyli bank P K O B P. Kolejną ciekawą statystyką, która może dać nam odpowiedź na to, czy rzeczywiście saga frankowiczów się kończy, jest kwestia czynnych kredytów. W tym zakresie również dziennikarze tego portalu przygotowali zestawienie od stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Jeśli porównamy sobie dane rok do roku, to tylko w ciągu ostatnich dwunastu miesięcy liczba czynnych kredytów zmalała o dwadzieścia dwa procent. Zatem na koniec kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku czynnych kredytów frankowych było zaledwie sto osiemdziesiąt dwa tysiące. Mówię zaledwie, ponieważ jeśli weźmiemy pod uwagę statystyki globalne, to przyjmuje się, że kredytów powiązanych z frankiem szwajcarskim udzielono około osiemset tysięcy. Drodzy Państwo, no nie ulega wątpliwości, że rzeczywiście frankowicze z czynnymi kredytami to jest najbardziej zdeterminowana grupa kredytobiorców, którzy zdecydowali się na dochodzenie swoich roszczeń. Jeśli znowu weźmiemy pod uwagę statystyki globalne, to już blisko czterystu tysięcy kredytobiorców podjęło decyzję o pozwaniu banku. Jednak wynika z tego również to, że ta druga połowa nadal nie zrobiła nic ze swoim kredytem. Więc szukając odpowiedzi na pytanie, czy saga frankowiczów właśnie się kończy, należy zwrócić przede wszystkim uwagę na kredyty spłacone. Z mojej perspektywy zakładam, że to właśnie ci kredytobiorcy w najbliższym czasie będą stanowili o sile i liczbie nowych pozwów kierowanych do sądów. Zatem można powiedzieć, że ta największa fala kulminacyjna pozwów frankowiczów już minęła, ale cały czas nie możemy mówić o odpływie, ponieważ kolejni kredytobiorcy ze spłaconymi kredytami będą dążyli do tego, żeby również unieważnić swoje umowy. A teraz, drodzy Państwo, nowość na naszym kanale i dotyczy nie tylko frankowiczów, P K O B P, Banku Ochrony Środowiska, B N P Paribas czy Banku Millennium, ale skierowana jest do wszystkich obserwujących nasz kanał, bo jeśli nadal myślisz, że to rząd albo bank załatwi za Ciebie sprawę frankową, to jesteś w dużym błędzie. Dlatego zachęcam Cię do bezpłatnej analizy i skorzystania z naszej pomocy Votum Finance Help. I co najważniejsze, dla naszych stałych obserwujących utworzyliśmy specjalny kod Frankowicze News. Wystarczy, że wypełnisz nasz formularz, a w rozmowie z naszym specjalistą powołasz się na niego i wtedy skorzystasz z naszej promocji. Nie dość, że zagwarantujemy Ci poprowadzenie całego procesu od postępowania przedsądowego do rozliczenia się z bankiem, to na podstawie tego kodu będziesz mógł z nami negocjować warunki finansowe. Zostawiamy, drodzy Państwo, na chwilę temat kredytobiorców frankowych, a teraz zajmiemy się kredytobiorcami, którzy posiadają swoje zobowiązania do innych walut obcych. I przede wszystkim chciałbym dzisiaj omówić kwestię kredytobiorców euro. O ile w sprawach frankowych możemy już mówić o tym, że ta fala kulminacyjna minęła, to jeśli chodzi o kredytobiorców euro, najlepsze jeszcze przed nimi. Każdego miesiąca odnotowujemy kolejne zapytania kredytobiorców posiadających takie kredyty, zainteresowane tym, żeby również unieważnić swoje umowy. Skąd się bierze takie zainteresowanie tymi kredytobiorcami i czy rzeczywiście mają takie same szanse na nieważność umowy jak frankowicze? Myślę, że pewną odpowiedzią na tak postawione pytanie może być zmiana stanowiska ze strony pełnomocników reprezentujących banki. Jeszcze kilka tygodni temu informowaliśmy Państwa o tym, że jedna znana warszawska kancelaria przekazała, że ci kredytobiorcy euro to wcale nie tacy frankowicze i jest wiele powodów do tego, żeby sądy nie uznawały ich roszczeń. Tymczasem mecenas Wojciech Wandzel w jednej z ostatnich wypowiedzi dla portalu prawo kropka p l sugeruje, że ci kredytobiorcy również mają szansę na to, żeby wygrać z bankiem, ale w tej konkretnej sprawie będzie decydowała treść umowy. Nie ma zatem mowy o automatyzmie, jednak też nie wskazuje, że ci kredytobiorcy są od razu zdani na porażkę. Reprezentujący banki Wojciech Wandzel, adwokat i lider praktyki Banking and Finance w K K G Legal, zauważa jednak, że zawsze decydować będzie tutaj treść konkretnej umowy, to jakie postanowienia dana umowa kredytu zawierała. Nie może być więc automatyzmu w przesądzaniu, że dana umowa kredytów euro jest nieważna, wymaga to indywidualnej oceny w każdym przypadku. Nie wiadomo więc, jak w konkretnej sprawie orzeknie sąd. No dobrze, drodzy Państwo, poznaliśmy już stanowisko pełnomocnika banku, a teraz czas na reakcję strony przeciwnej, czyli prawnika reprezentującego frankowiczów, a w tych konkretnych sprawach również eurowiczów. Witamy na wizji mecenas Izabelę Kałużyńską.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie.
Iza, mam do Ciebie proste pytanie. Czy Ty również obserwujesz zwiększone zainteresowanie ze strony eurowiczów dochodzeniem swoich roszczeń? A jeśli tak, to czy masz dla nich dobre informacje, czy oni również mogą unieważniać swoje umowy?
Ogromnie się cieszę, ponieważ paradoksem szumu medialnego wobec ustaw, wokół ustawy frankowej i fakt, że ona nie dotyczy innych kredytobiorców, którzy zaciągnęli zobowiązania denominowane czy indeksowane, było spowodowanie, że kredytobiorcy, właśnie tacy, czyli osoby eurowicze, czy osoby, które zaciągnęły zobowiązanie w dolarze, zainteresowały się zagadnieniem i dotarły do nich informacje, które były wcześniej kierowane do frankowiczów. I ta ścieżka, która została przez nich przetarta, zaczęła kiełkować w ich podświadomości, że również mają o co walczyć, ponieważ trzeba zwrócić uwagę na jedną rzecz, że konstrukcja umów indeksowanych i denominowanych jest identyczna. Możemy oczywiście indywidualnie weryfikować stany faktyczne, no bo każdą sprawę trzeba zweryfikować pod kątem właśnie stanu faktycznego, indywidualnie zweryfikować wszystkie okoliczności, natomiast sama konstrukcja była taka sama, była podmieniana tylko i wyłącznie waluta. I uważam, że to jest bardzo dobry krok, ażeby jeszcze bardziej podbić świadomość tych osób, które zaciągnęły zobowiązania w innej walucie, bo to nie jest kwestią tego, że frank skoczył. To chodzi o błędną konstrukcję umowy denominowanej i indeksowanej do waluty obcej jako zjawisko ogólne. Więc cieszy mnie to, że kredytobiorcy właśnie, którzy zaciągnęli zobowiązanie w innej walucie niż frank szwajcarski, również otworzyli oczy, że zostali pokrzywdzeni.
W takim razie my również podzielamy tą radość. Ja Iza dziękuję Tobie za komentarz, a my kontynuujemy nasz program. Wracamy, drodzy Państwo, do tematu frankowiczów, a konkretnie porozmawiamy teraz na temat sytuacji kredytobiorców Getin Noble Bank. Myślę, że w ubiegłym tygodniu część kredytobiorców Getin Noble Bank mogła poczuć pewną konsternację, że przecież bank upadał, ponieważ wszystko wskazywało na to, że nie będzie w stanie realizować swojej działalności, a tutaj pojawia się informacja, że Velo Bank, czyli ten bank, który powstał na zgliszczach Getin Noble Bank, nagle decyduje się na zakup innego banku. A chodzi konkretnie o informację, zgodnie z którą dwudziestego siódmego maja Velo Bank przedstawił, że jest zainteresowany zakupem części detalicznej Citibanku. Oczywiście sama operacja wymaga jeszcze zgody K N F i U O K I K, a jej finalizacja planowana jest na połowę dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. W ramach tego przyjęcia Velo Bank przejmie kredyty detaliczne Citi Handlowego, depozyty detaliczne oraz pozostałe placówki. Jednocześnie na tej tylko jednej operacji Velo Bank mocno zyskuje na wartości i wskakuje do pierwszej dziesiątki największych banków w Polsce. Pozostaje zatem pytanie, że skoro było tak źle, to dlaczego jest tak dobrze? I dlaczego Getin Noble Bank musiał upaść, a frankowicze ponieśli cenę za sukces nowego banku? Odpowiedź na to pytanie, drodzy Państwo, nie jest tak oczywista, ponieważ jeśli weźmiemy pod uwagę, że od dwa tysiące szesnastego roku Getin Noble Bank notował notoryczne straty. Zresztą pojawiły się również prośby ze strony K N F, żeby jego właściciel dofinansował ten bank. Jednak ta sytuacja nie miała miejsca. A jeśli weźmiemy pod uwagę, że aż czterdzieści procent wszystkich kredytów hipotecznych udzielonych przez Getin Noble Bank stanowiły kredyty frankowe, to można się było spodziewać, że ten bank i tak upadnie. Stąd decyzja o jego przymusowej restrukturyzacji. I żeby było jasne, ja nie bronię tutaj teraz decyzji B F G, bo od tego jest niezawisły sąd i trwające postępowanie sądowe. Natomiast biorąc pod uwagę, jak wyglądał portfel kredytów frankowych w Getin Noble Bank oraz fakt, że to był jedyny bank, który nie ustanawiał rezerw na wygrane frankowiczów, to i tak zmierzał ku upadkowi. Choć zdaję sobie sprawę z tego, że dla części kredytobiorców Getin Noble Bank ta informacja mogła być zaskakująca i mogą czuć pewien niedosyt, czy rzeczywiście w sytuacji, kiedy bank upadał, zrobiono wszystko, żeby go uratować. A teraz przechodzimy do wydarzenia, które jest niecodzienne i nie ukrywam, że zaskoczyło również mnie, ponieważ jestem stałym obserwatorem nie tylko działalności banków, ale również działalności sądów. I tutaj, drodzy Państwo, pewna niespodzianka, ponieważ Sąd Apelacyjny w Warszawie postanowił wyjść nieco ze swojej roli i pochwalił się pewnym komunikatem na swojej stronie. Dotychczas sądy powszechne działające w Polsce raczej słynęły z swojej niezawisłości i powściągliwości i jako newsy przekazywały chociażby tak jak Sąd Apelacyjny we Wrocławiu, który poinformował ostatnio, że zmienia się jego siedziba i od pierwszego czerwca będą prowadzone sprawy pod innym adresem. Natomiast Sąd Apelacyjny w Warszawie poszedł o krok dalej i w swoim komunikacie nie tylko przekazał pewne nowości organizacyjne w ramach swojego wydziału, ale również odniósł się do pewnych doniesień medialnych. Konkretnie zdementował pewne statystyki i dane przedstawione przez dwa portale, które na co dzień zajmują się tematyką frankową. Wywołane publikacje dotyczyły tego, jak działa Sąd Apelacyjny w Warszawie, jeśli chodzi o rozpatrywanie spraw frankowych i oprócz danych globalnych za dwa tysiące dwudziesty czwarty rok oraz pierwszy kwartał dwa tysiące dwudziestego piątego roku pojawiły się również nazwiska konkretnych sędziów ze sprawami, które prowadzą oraz z liczbą wydanych wyroków. I tutaj pojawiła się burza. Przede wszystkim dziennikarze tych portali wskazali, że jeśli sędziowie Sądu Apelacyjnego w Warszawie utrzymają tempo orzekania, to ostatnie sprawy frankowe zakończą się dopiero za pięćdziesiąt dwa lata, ponieważ osiemdziesiąt dwa procent wszystkich spraw wpływających do tego sądu stanowią obecnie sprawy frankowe. Jednocześnie nie brakuje takich spraw, w których kredytobiorcy czekają nawet pięć lat na wyznaczenie rozprawy. I tutaj, drodzy Państwo, serdecznie dziękuję za wszystkie odpowiedzi pod naszym ostatnim filmem, gdzie prosiłem Państwa, żebyście się Państwo podzielili, jak długo trwają postępowania sądowe. Natomiast utrzymuję to, co powiedziałem wówczas, że rzeczywiście sprawy frankowe przyspieszyły, ale na razie dotyczy to tylko sądów okręgowych, które w dwa tysiące dwudziestym piątym roku wydały o trzydzieści pięć procent więcej wyroków niż w roku ubiegłym. Skąd zatem te obawy o opieszałość Sądu Apelacyjnego w Warszawie?
No tutaj pewną odpowiedzią będą statystyki, ponieważ w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku do tego sądu wpłynęło dziesięć tysięcy dziewięćset siedemdziesiąt jeden nowych spraw, natomiast sędziowie wydali zaledwie trzy tysiące pięćset osiemdziesiąt pięć wyroków, co daje wskaźnik opanowania wpływu na poziomie trzydziestu dwóch przecinek siedem procent. Oczywiście ten rok jest nieco lepszy, ponieważ do sądu trafiło trzy tysiące czterysta jeden nowych spraw, natomiast w pierwszym kwartale tego roku sędziowie wydali tysiąc czterysta dwadzieścia sześć wyroków, więc mowa tutaj o wskaźniku opanowania wpływu na poziomie blisko czterdziestu dwóch procent. Myślę, że z perspektywy osób zarządzających Sądem Apelacyjnym w Warszawie nie są problemem te zacytowane statystyki, ale pewne hasła, które wybrzmiały w tych publikacjach. A tutaj dziennikarze nie gryźli się w język i jednych sędziów nazwali maruderami wymiaru sprawiedliwości, a innych rekordzistami. I mają tutaj pewne wnioski, że być może te dysproporcje wynikają po prostu z błędnego zarządzania organizacją pracy w Sądzie Apelacyjnym w Warszawie. Dlatego zdaniem sędziów Sądu Apelacyjnego w Warszawie nazwanie jednych sędziów rekordzistami, a drugich maruderami wymiaru sprawiedliwości nie powinno być sprowadzone do porównania liczby spraw frankowych w referacie sędziego i liczby wydanych wyroków, ponieważ prowadzi to do zniekształcenia obrazu sytuacji. Sędziowie wydziałów cywilnych poza Wydziałem ósmym Cywilnym Frankowym oprócz spraw frankowych w swoich referatach mają również inne sprawy o zapłatę, o rozwód, o naruszenie dóbr osobistych i tak dalej. Wszystkie sprawy rozpoznawane są zgodne z kolejnością wpływu, a zatem w badanym okresie każdy sędzia oprócz spraw frankowych załatwiał również inne sprawy. Jeden sędzia mógł zatem wydać w tym okresie więcej wyroków w innych sprawach niż sędzia, który w tym samym okresie załatwił określoną liczbę spraw frankowych. Jak tam, drodzy Państwo? Czują się Państwo przekonani argumentacją Sądu Apelacyjnego w Warszawie? Ja oczywiście rozumiem, że kategorie spraw w sądach cywilnych są różne, ale gdybym był takim sędzią, to po prostu podzieliłbym sobie ten referat, patrząc, z jakimi sprawami mam do czynienia. I o ile sprawy rozwodowe czy dotyczące naruszenia dóbr osobistych rzeczywiście wymagają dogłębnego sprawdzenia dowodowego, chociażby przesłuchania stron, no to jednak sprawy frankowe są dość powtarzalne. Banki udzielały kredytów na wzorcach umownych i naprawdę wydaje mi się, że sędziowie mogliby sobie na tyle poukładać tą pracę, żeby pewne czynności w sprawach frankowych zautomatyzować. A teraz jednak coś na obronę sędziów Sądu Apelacyjnego w Warszawie, czyli ich argumenty przemawiające za tym, jak powinna być badana wydolność w tym wydziale. I zdaniem Sądu Apelacyjnego w Warszawie przede wszystkim publikacje, które pojawiły się na temat działalności tego sądu, nie uwzględniają czterech wskaźników. Pierwszy dotyczy efektywnego czasu pracy każdego sędziego.
A jest to istotny czynnik wpływający na liczbę wydanych wyroków, ponieważ sędziowie korzystają z urlopów wypoczynkowych oraz zwolnień lekarskich, co w sposób oczywisty wpływa na liczbę wydawanych orzeczeń. Drugi wskaźnik, czyli współczynnik przydziału spraw sędziego, ponieważ sędziowie sprawujący funkcję mają obniżony współczynnik przydziału spraw i orzekania, więc wydają znacznie mniej wyroków niż pozostali sędziowie w wydziale. Kolejny wskaźnik to data rozpoczęcia orzekania w Sądzie Apelacyjnym w Warszawie. No musimy wziąć tutaj pod uwagę, że nie wszyscy sędziowie pracują w tym sądzie od tego samego czasu, więc ci, którzy zaczęli swoją karierę w Sądzie Apelacyjnym w Warszawie na przykład w kwietniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku, naturalnie będą mieć tych spraw znacznie mniej. Kolejny wskaźnik to fakt, iż sędziowie siódmego Wydziału Gospodarczego i Własności Intelektualnej, którzy pojawili się również w tej publikacji, jedynie wspomagają wydziały cywilne w rozpoznawaniu spraw, więc również naturalnie mają mniej spraw w swoich referatach. Opisując aktualną sytuację Sądu Apelacyjnego w Warszawie, nie możemy również zapominać o nowo powstałym Wydziale Frankowym. Powstał on w styczniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku i docelowo ma w nim orzekać dwudziestu sędziów. Na tą chwilę jest ich szesnastu. I teraz, drodzy Państwo, zupełna nowość, jeśli chodzi o organizację pracy w Sądzie Apelacyjnym w Warszawie. Tak jak wspomnieliśmy, funkcjonuje tam już Wydział Frankowy, natomiast pewną nowością jest nowe rozdanie, jeśli chodzi o sprawy przyjęte w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, ponieważ zdaniem sądu nie chcą doprowadzić do tego, żeby część kredytobiorców czekała na rozprawę dwa lata, a inni dwa miesiące, dlatego podjęto decyzję i postanowieniem z osiemnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku wszystkie te sprawy zostały ponownie rozdysponowane pomiędzy sędziami i ma to doprowadzić do uśrednienia czasu na zakończenie postępowania apelacyjnego. A jeśli chciałbyś wiedzieć, który sąd wydał najwięcej wyroków dla frankowiczów w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, wystarczy, że klikniesz w wyświetlony obrazek. To tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy program. Serdecznie dziękuję za kolejne spotkanie. Paweł Wójcik, Votum Finance Help.